Nagrywam. Latarka. Okej, dobra, widzimy się znowu. Strasznie nie lubię tej latarki, jak na mnie idzie. Jesteśmy w tym momencie w piwnicy młyna.
Ja, co to jest?
Co?
Tu.
Jakaś taśma przemysłowa? Taśma przemysłowa? Czekaj, daj ją, gdzie ona jest? Przyda mi się.
Kurwa, na ziemi. Kamień urbexu złodziej.
Nie, dziadostwo, idziemy dalej. Ty, ale żebyśmy tu nie zabłądzili.
A tutaj patrz, nie nagrywaj.
To jest wyjście.
Oj.
Nie, weź.
Ramzesko.
Uderzyłem łbem, ale tam są jeszcze dwa korytarze.
To jest wyjście.
A tu jest wyjście?
Mhm.
Tam te dwa korytarze.
Jesteś pewien?
No tak, tak.
Dwa korytarze jeszcze.
O, a.
Ej, szczur, tam. Coś tam przebiegło małego.
Tak, i cień miknął, ale nie wiem, to może my ten cień.
No kurwa, no to nie, no to idziemy stąd, one są takie kurwa obrzydliwe.
Dobra. To chodźmy, idziemy.
Ale bez kopów.
No nie.
Czekaj, weszliśmy tam, dobra, czyli obeszliśmy to.
Robalini. No my robaliniego.
Idziemy dalej. No tu śmierdzi stęchlizną straszną, masakrycznie to jest.
Panie, te szczury gdzieś zdechłe leżą.
Ramzes, wychodzimy już z tego lokalu.
Tak, tak wychodzimy.
Ja się tego wystraszyłem.
Czego?
Tego.
Czego?
I worków.
I worków? Worki na zwłoki.
Może dlatego tak jebie.
Może tak. Ale nie, to nie jebie trupem, na pewno.
No jakiś zdechły szczury czy coś. Może jakiś jeszcze, nie wiem, mały.
Dobra. Dobra, jesteśmy teraz na... Uff. Jesteśmy teraz na poziomie 0. Parter. Teraz musimy znaleźć drogę powrotną. Dobrze idziemy, chłopaki?
A, teraz w lewo.
Lewo? Okej, dobra. Ale cuchnie tu, prawda?
Chuj. Teraz tu w lewo.
Dobra. Okej, w lewo.
I tutaj.
Aha.
Jeszcze ostatnia część tego bloku.
Jasne.
Że było jeszcze jedne korytarze jakby. Tam do góry jakby, no.
Do góry?
No, jeszcze do góry trzeba iść. Do góry, Piotrek.
Tu? Wchodzimy? Jak Pedro?
Ale możemy.
I patrz na pajęczynę, jaki tam.
No, tam siedzi już pająk.
Dobra, to
Widzisz go?
Widziałem go.
może pierwszy idź.
Dobra, wchodzimy teraz na górę, wydostać się z tych piwnic. Okej. Gdzieś tu powinno być wyjście.
Tędy i będziemy...
No.
Metamfetamina.
Tu jest Ramzes insulina. Cała.
Aha. Co, rzeczywiście. Nie wiem, po co komuś tu insulina. Dobra, to nie, lepiej takie rzeczy nie ruszać. Książki, wow. Jakieś mądrości. Nie, dobra, to jest syf, chodźcie, nie ruszamy tych wszystkich kołder. O, patrzcie, tu są jakieś siedziby bezdomnych. To może być pełno bakterii. Nie dotykać tych rzeczy.
Nie tylko.
No, na pewno.
Gówno też. Ty, my tu byliśmy?
Chyba nie.
Mongo.
Czyli wydostaliśmy się z piwnicy i teraz jesteśmy...
No weź to zobacz tutaj co jest.
No. Telefon stary.
Jakieś kolejne. Zobacz, nagraj to.
Mhm. Kuchnia.
Co to jest? Tu.
No, spokojnie, wszystko nagrywam.
Ale no to przeczytaj.
Nie nagrywa się chaotycznie. Tylko spokojnie.
Weź to, co to jest?
Jakieś, nie wiem co to jest. Jakieś medyczne coś.
Dobra, to jest wszystko na tym piętrze jest.
Chyba wszystko. Wydaje mi się, że wszystko tak. Zgadza się.
Insulina.
Ewentualnie możesz tutaj kamerą i na dach jest wejście.
No.
Wiesz, może ktoś ma cukrzycę po prostu tutaj, co nie?
Może tak.
Przecież insulina.
Znaczy na dach nie radzę wchodzić, dlatego że zdarzyło mi się, że dach się zarwał i wpadliśmy kiedyś do garażu.
No ale to nie jest dach.
To jest dach właśnie, taki mały dach.
Dach jest nad nami.
Ale to jest też dach, to za oknem. Ja nie radzę, chodźmy stąd lepiej.
Tutaj bongo jest.
No.
Kurwa, jakaś biała w
No dobra, to nic nie ma, Ramzes, możemy iść.
Tak, nic nie ma.
Tu taki kibel.
Piotrek!
Co? Dobra, chodź, idziemy stąd.
Idziemy, idziemy już.
Tam rtęć jest jakaś kurwa.
Dobra.
No to po co to tam wchodzić w ogóle?
Pająk.
Czyli po prostu wychodzimy.
Pająk znowu
Fu, świeże powietrze, jaka ulga, co? Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Fajnie było. To był młyn i zwiedziliśmy go całego.
Zapraszam.
Zakończyć, no to widzowie, do zobaczenia na kolejnym odcinku. Nie wiadomo co będzie, coś tam będzie.
Jo, siemano.
Spontan, pełen spontan.
Zostawcie lajka i Ramzes jest Sigmą.
I Ramzes się staje popularny.
No jasne, że tak. Do zobaczenia.
Siemano.